No właśnie, <clears throat> ucząc na różnych poziomach, właściwie od 1 do 5, klasy piąte to maturzyści, obserwuję taką tendencję, że ci młodzi ludzie, im starsi się robią, tym ostrożniej podchodzą właśnie do wyboru studiów, a mało tego, coraz częściej rezygnują w ogóle z tej ścieżki kariery, rozwoju własnego, boją się po prostu, a Politechnika to już brzmi zupełnie straszliwie, bo tam matematyka, to wiadomo, ta zmora dla wielu naszych uczniów.
Tak, tak.
Co pan profesor mógłby powiedzieć tym młodym?
Tak, tak. No to jest pewien problem. To jest taki trend ogólnokrajowy. Poza tym, no, co tu dużo mówić. Młodzi ludzie kończący szkoły średnie to są osoby, które mają w granicach 18, 19, 20 lat. One też już jak gdyby poczuły siłę ekonomii. Niestety, niekiedy też to determinują warunki domowe, które no, nie pozwalają, żeby dalej się uczyć i kształcić. Takie spotkanie jak dzisiaj, czy jak prowadzimy ich bardzo wiele, jeżeli chodzi o szkoły średnie, mają na celu właśnie uświadomienie młodym ludziom, że prawdziwa kariera rozpocznie się po studiach, czy już w trakcie studiów. Bo tak jak dzisiaj powiedziałem uczniom, praca i studia, studia i praca, to się nawzajem absolutnie nie wyklucza.